Dzień dobry, Joanna Miziołek.
I Eliza Olczyk. To jest podcast Niedyskrecje Parlamentarne do słuchania. Podcast o kulisach krajowej polityki, ale jesteśmy świeżo po wyborach w Stanach Zjednoczonych. Sensacyjny wynik. Donald Trump pokonał Kamalę Harris. No i niesie to szereg implikacji na naszej scenie politycznej. I o tym będziemy mówić, ale będziemy też mówić o tym, co się dzieje w PiSie, o tym, że Beata Szydło niespodziewanie zgłosiła się jako kandydatka na prezydenta.
Taki falstart, prawda?
No falstart, bo mówiła i co, czy w Stanach Zjednoczonych kobieta nie może być prezydentem? No okazuje się, że nie może. I mamy jeszcze trzeci temat, czyli wielki powrót aborcji do Sejmu. Przed wakacjami odbyła się mega awantura z tym związana, a teraz ciekawe, czy będzie powrót tej awantury, czy też jednak się partie koalicyjne dogadały.
To był podcast Niedyskrecje Parlamentarne do słuchania. Kolejny odcinek już za tydzień. W oczekiwaniu na niego czytaj w każdy poniedziałek najnowsze Niedyskrecje Parlamentarne, a także informacje, analizy i wywiady na wprost.pl oraz śledź nas na Twitterze i Facebooku Wprost.